Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, czas na luźnego vloga. I powiem szczerze, już mam zamiar temat na następnego luźnego vloga. Będzie to vlog o deszczu. Dlaczego? Dlatego, że właśnie u mnie leje, a ja bardzo lubię deszcz. Ale dlaczego lubię deszcz? To wam opowiem w następnym vlogu. Dlaczego luźny vlog na temat gadania w miejscach publicznych do kamery? Dlaczego nie taki standardowy? Jak to ktoś ładnie kiedyś napisał w komentarzu, że robiąc luźne vlogi, tak jakby rozmawiam z wami twarzą w twarz. W momencie, kiedy stawiam kamerę na statyw i gdzieś tam powiedzmy dbam o jakieś tło, czy ogólnie bardziej się przykładam, jeżeli chodzi o, nie wiem, mój dobór koszulek, makijażu i tak dalej, to jakby troszkę tam widać tą różnicę. Zresztą, nie wiem, sierściuch, bo ci po prostu pierdzielnę za moment. Co tam kombinujesz? Tak, wlazł do domu, no bo deszcz pada. I teraz będzie ciuntał. Zostaw mi tą szklankę z wodą! Zostaw mi to... Uwielbiam, jak mój kot wsadza ryj do szklanki mojej z wodą i pije. Cóż, takie życie. No ale dobra, przejdźmy może do tematu. W sumie tematy będą dwa. Ale zacznijmy może od właśnie tego, parę osób po materiale z gór napisało do mnie, czy też prywatne wiadomości, czy gdzieś tam w komentarzach się przewijało, jak się czułam, tudzież czy się nie wstydziłam gadać do kamery w miejscu publicznym, na zasadzie, że właśnie idę sobie, nie wiem, krupówkami i do was gadam, czy wbijamy na halę gąsienicową, czy w Dolinie Kościeliskiej i ludzi po prostu masę w koło, a ja idę i gadam do kamery, czy tak jak nagrywałam vloga w Dolinie, gdzie wiadomo, ludzi wokół chmara, a ja siedzę sobie po prostu na ławeczce i nawijam do kamery, którą gdzieś tam trzymam w ręku opartą o stół. Powiem wam szczerze, że kiedyś bym się tym przejmowała, naprawdę. Teraz to jest dla mnie jakieś takie, nie wiem, naturalne. W momencie, kiedy chcę się z wami czymś podzielić... A mi ręka drży, o Boże. W momencie, kiedy chcę się z wami czymś podzielić, to ja nie czuję wstydu. Dlaczego mam czuć wstyd? Dlaczego my się właśnie zamykamy się na coś takiego i w ogóle... Ja nie wiem, to jest jakieś takie dziwne. Dla mnie to było naturalne, że wyciągam kamerę i sobie do niej gadam i nie przeszkadzało mi to, że wokół jest masa ludzi, których część gdzieś tam zwraca powiedzmy na mnie uwagę, bo w momencie, kiedy ktoś nagrywa kamerą otoczenie i tak dalej, to jest jeszcze powiedzmy w miarę uważane za normalne. Natomiast kiedy ktoś tak jak ja, no, wyciąga kamerę, kierują na siebie i gada do tej kamery, <laughs> ludzie odbierają to różnie, zwłaszcza że tak naprawdę większość ludzi nie wie, co to są vlogi.
Nie wiem, ja się z tego się po prostu śmieję, znaczy też nie ukrywam, że uśmiecham się do tych ludzi, którzy gdzieś tam właśnie się patrzą na mnie dość podejrzanie. To jest dość ciekawe obserwowanie. Powiem wam, że ja bardzo doceniam właśnie obserwowanie tych ludzi wokół. To daje mi... To jest jakaś tam obserwacja, jakieś, wiecie, poznanie ludzkich <laughs> reakcji na pewne sytuacje. Bardzo to cenię i bardzo mi się to podobało i naprawdę nie miałam problemu z tym, żeby gdzieś tam stanąć pośród ludzi z kamerą i sobie do niej gadać. Szczerze, jakoś tak gorzej mi było, jeśli chodzi o Lu. Jeżeli chodzi o nieznajome osoby, to okej, natomiast no z Lu się znam 3 lata? No, powiem wam, że dokładnie bodajże 11 sierpnia będzie 3 lata, jak znam się z Lu. Moje relacje z Lu były różne, bardzo się zmieniały przez te 3 lata. Lu jest jedną z osób, które znają mnie... No jest jedną z tych, które znają mnie najlepiej, zna mnie na pewno bardzo dobrze. Co zmienia do faktu, że ja wiem, że ona moich filmów nie ogląda, no i dzięki Bogu, że ich nie ogląda. Dlaczego ich nie ogląda? Pewnie <laughs> dlatego, że tak powiem, jej praca polega na wysłuchiwaniu ludzi i <laughs> jakichś ich rozkmin, ich problemów i tak dalej. Dlatego ona raczej tego w internecie już nie szuka. Takie zboczenie zawodowe. Natomiast sam fakt tego... Znaczy, powiem wam tak, ja wiem, że ona wie, co ja robię, prawda? Że ona zdaje sobie sprawę z tego, że nagrywam vlogi. Natomiast ten pierwszy motyw, kiedy ją poprosiłam właśnie w aucie na zasadzie, czy by mi nie porobiła za statyw. Sorry, miałam brudny monitorek. Tak jakoś dziwnie mi się gadało. Dziwnie, po prostu dziwnie. Ale nie to, że źle czy coś, tylko dziwnie. Dobrze, że Lu podeszła do tego na luzie, także ja też się mogłam wtedy wyluzować i było okej. Jeżeli już jesteśmy przy temacie luzu. O Boże, rozpieprzają mnie komentarze gdzieś pod TF-em czy pod kodem, że lamie, że coś tam. Noż kurwa, znowu. No znowu, przepraszam, nagrywam tu. Tak, widziałeś tam kamerę? No buzi, buzi, ale kurwa nagrywam. Dobra, 3 minuty dla kota. No możesz przestać! Dobra, won. Won, twój czas minął. Twój czas antenowy minął. Proszę mi się tu nie wpraszać, no. No idźże mi stąd, talib. Masakra z tym kotem, naprawdę masakra. Tata ma dopiero partię na szkło. Kitler chociaż śpi grzecznie obok. Tak, Kitler, no tak, no tak.
<laughs> Właśnie wracając do tematu, słuchajcie, jak ja widzę gdzieś komentarze, że lamię, że tego się nie da oglądać, bo coś tam, bo nie celuję i tak dalej. Jezus Maria, ludzie, kurwa. Lajcik, lajcik. Ja nie celuję, bo nie chcę, mówiłam niejednokrotnie. Ja tak nie lubię grać, wolę sobie lecieć na żywioł. Ginąć milion 500 razy niepotrzebnie. Ja to lubię, ja tak chcę grać. Ja was wcale nie zmuszam do takiej gry, natomiast no kurwa nie jęczcie w tych komentarzach, bo to bywa irytujące już po prostu. A czy może nie tyle irytujące, co nudne. Człowiek robi event, chce sobie zagrać z widzami, a ktoś zamiast tego docenić, nie kurwa, bo lamisz. Ja nie ukrywam, że ja zarówno w Koda, jak i w TF-a wymiatałam. Był czas, że naprawdę wymiatałam. Po czym no był teraz czas, że długi, długi czas. Nie był czas, że długi, długi czas, no ale nieważne, wiecie o co chodzi. Nie grałam. I możliwe, że trochę lamię. Wybaczcie, że tam lukam, ale futrzak coś ewidentnie kombinuje, lata mi wokół laptopa w tej we w te. No ale mniejsza o to. Dobra, słuchajcie, ja będę kończyć. Także tak jak powiedziałam, wyluzujcie. Naprawdę luz to jest klucz do wszystkiego. No tak, bo jeszcze ciebie kurwa na filmie dawno nie było. No dawno cię nie było słychać na filmie, naprawdę. Jeszcze coś masz do powiedzenia? Dobra, ja idę ogarnąć futrzaka i zaraz się biorę za nagrywanie kolejnego vloga. Mam nadzieję, że ten luźny vlog wam odpowiadał. Myślę, że zobaczycie go jutro, bo no, znaczy w sumie dzisiaj aktualnie jest za 9 trzecia w nocy, oh yeah. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was kina, trzymajcie się, cześć!